Witam wszystkich. Pierwsze moje wideo po polsku. Jestem na YouTube od czterech lat i robię recenzje obiektywów i kamer po angielsku, tylko na tym kanale pierwsze wideo po polsku. I dzisiaj mówię o nowym Panasonicu Lumix G dziewięć dwa. Miałem zaszczyt bawić się tym aparatem tydzień wcześniej, przed wyjściem oficjalnym ogłoszeniem aparatu przez Lumix i mam kilka rzeczy do powiedzenia Wam na temat tego aparatu. W tym wideo dowiecie się więcej o Lumix G dziewięć dwa. G dziewięć dwa, długo oczekiwana nowa wersja. G dziewięć, oryginalny G dziewięć wyszedł chyba trzy, cztery lata temu, trzy lata temu chyba. Jest czas na nową wersję i nowa wersja nie zawodzi. Nowa, nowa matryca, nowy sensor, nowa matryca dwadzieścia pięć przecinek dwa miliona pikseli. Oczywiście nowy system ustawienia ostrości, autofocus nowy. Jest taki sam praktycznie jak w S pięć dwa i S pięć dwa X, ale troszeczkę polepszony. Używa teraz nowy A I, sztuczną inteligencję, system do wykrywania zwierząt i śledzenia oka, wykrywania oka u zwierząt. Również działa z samochodami i motocyklami. Sam korpus, aparat jest oparty, chyba używa ten sam dokładnie wzór jak oryginalny S pięć, Lumix S pięć, ale z mniejszym sensorem. Micro Four Thirds, malutki, malutki sensor. Ten mniejszy sensor w tym wypadku ma sens, sprawia sens. Micro Four Thirds, matryca, sensor, a idealne do robienia zdjęć czy wideo sportu czy zwierząt, dlatego że obiektywy, duże zoomy, duże obiektywy z dużym, dużym zasięgiem są zazwyczaj mniejsze i mają większy zasięg. sto do czterystu milimetrów na tym aparacie na G dziewięć jest dwieście do ośmiuset milimetrów w świecie pełnej trzydziestopięciomilimetrowej klatki. Duży zasięg, dużo mniejszy obiektyw niż zazwyczaj obiektywy na pełną klatkę. Oczywiście, jak we wszystkich Panasonicach, Lumix kamerach, stabilizacja jest niesamowicie dobra. W tym wypadku na pewno dobra do kręcenia wideo, dużo lepsza niż większość konkurencji, czy cała konkurencja na rynku w tej chwili. Może nie, nie tak aż dobra jak gimbal, ale blisko. Da się zrobić gładkie, ruchome ujęcia z ręki. Do robienia zdjęć, w szczególności z zoomami dużymi, czy w niższej, w niższym świetle, wildlife, zwierzęta w szczególności, daje to możliwość obniżenia wszystkich ustawień i robienia nich wolniejszej migawki. Stabilizacja wyrówna ten ruch rąk naturalny, czy nawet oddychanie i pozwoli uchwycenie ostrzejszych zdjęć łatwiej. Ta kamera W mojej opinii jest kamerą dla fotografów z opcjami do nagrywania wideo, z funkcjami do nagrywania wideo, ale funkcje wideo są bardzo dobre. Mamy cztery K sto dwadzieścia klatek na sekundę, cztery K sześćdziesiąt klatek na sekundę, dwieście czterdzieści klatek na sekundę w H D jakości. Mamy również Apple ProRes, e, nagrywanie w aparacie na kartę, e, do, do jakości H D, wyższej jakości potrzebny jest S S D dysk, który można podłączyć przez U S B C do kamery i również nagrywać na dysk zewnętrzny, e, na wyższej jakości wideo. Wszystko super, ale ten aparat nie ma, nie ma żadnej wentylacji, nie ma systemu chłodzenia, więc mimo że potrafi nagrywać w takich profesjonalnych formatach, ale jest mała szansa, powiem nawet, że duża szansa, że aparat się przegrzeje, w szczególności w ciepłe dni czy w ciepłym klimacie, w gorącym studiu. Jest duża szansa, że aparat się przegrzeje. Nie ma limitu czasu nagrywania, ale z całą pewnością jest możliwość to duża, że aparat się przegrzeje, po prostu wyłączy. Dlatego w mojej opinii to jest aparat dla fotografów do robienia zdjęć z opcją do robienia wideo. To może nie być aparat do, do, jako jedyny aparat do nagrywania wideo, na przykład ślubów czy, czy eventów jakichkolwiek, bo jest ryzyko, że nie nagra do końca. Jeżeli to jest problem, to przegrzewanie się, jest takie małe wyjście, potencjalnie. Odkryłem to ostatnio. Nie kosztuje dużo pieniędzy. Ulanzi produkuje takie malutki wiatraczek, który się przylepia do korpusu aparatu za pod, o, pod ekranem L C D do schłodzenia. Nie próbowałem tego jeszcze, więc nie mogę potwierdzić, że to naprawdę działa, ale jeżeli tak, że działa to takie proste wyjście, to jest super, e, opcja, żeby schłodzić aparat, jeżeli się przegrzewa w czasie nagrywania wideo. Korpus oparty na S pięć, oryginalnym U S B C, ładowanie w czasie nagrywania to jest dobra funkcja, jeżeli ma się tylko jedną baterię i chce się używać aparat dłużej, kamerę dłużej, można ładować i używać, e, kamerę w tym samym czasie, e, ładując przez powerbanku, przez U S B C. Pełnego rozmiaru H D M I wtyczka, oczywiście teraz wszystkie aparaty używają dużego rozmiaru H D M I, dlatego że po prostu działa i nie ma problemów z wyginaniem wtyczki w gniazdku, w aparacie, e, i łatwiej kupić kable. Dla kogo jest G dziewięć dwa? Na pewno dla kogoś, kto już zainwestował w obiektywy i w ekosystem, e, G, G systemu G H pięć czy G H sześć, G dziewięć oryginalne. Na pewno dla takiej osoby ten aparat jest niesamowitą, lepszą, dużo lepszą wersją, w szczególności w ty-, z tym nowym systemem ustawiania ostrości. Dla kogoś, kto jest zainteresowany robieniem zdjęć czy wideo natury, wildlife. Dla kogoś, kto chce duże, duży zasięg obiektywy w mniejszym rozmiarze, ten aparat, ten format daje tą, tą możliwość. Również to dotyczy sportów, kiedy nie można podejść blisko do akcji i chce się po prostu mieć większe zoomy, w mniejszych rozmiarach. Ten format na pewno jest idealny do tego. Idealna kamera dla kogoś, kto dopiero zaczyna i chce coś może mniejszego i trochę tańszego niż pełna klatka, ale w tym samym czasie to jest kamera, która jest zdolna dostarczyć profesjonalne rezultaty. Cena w chwili nagrywania tego, tego wideo nie jestem pewien. Mam tylko cenę w funtach, tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć funtów w Anglii tutaj w tej chwili, czyli przypuszczam, że może, może, może jakieś siedem osiem tysięcy złotych w Polsce. E, nie cytujcie mnie w tym, w tym wypadku, bo nagrywam to wideo przed oficjalnym wyjściem kamery, więc nie mogę tego nawet nigdzie sprawdzić. Sprawdźcie sobie w Google. Podsumowanie. Miałem ten aparat w ręku tylko <laughs> bardzo krótko, ale porównując do innych Lumix aparatów, które używam w tej chwili, jak S pięć dwa X, którym w tej chwili nagrywam, czy S pięć dwa, które robię zdjęcia regularnie, G dziewięć dwa jest porównywalnym, ale <laughs> muszę przyznać, że troszeczkę lepszym. Poza matrycą mniejszą, jako aparat, jakie funkcje ma, jest troszeczkę lepszy niż S pięć dwa i S pięć dwa X, w szczególności jeżeli, jeżeli mówimy tutaj o ustawieniu ostrości. Idealny aparat do robienia zdjęć czy wideo natury, zwierząt, które są daleko od nas na przykład, albo ruszających się szybko zwierząt i sportów. Nie wspomniałem również, że aparat może zrobić sześćdziesiąt klatek na sekundę z elektroniczną migawką albo czternaście klatek na sekundę z mechaniczną. Tańszy aparat niż aparaty pełnej klatki, ale które oferuje takie same funkcje albo nawet więcej. Na pewno dobry do kręcenia wideo, ale możliwość przegrzania się może zniechęcić niektórych, niektórych fotografów czy filmowców. To jest aparat, który na pewno będzie bardzo popularny i taki malutki zwiastun do tego, co Lumix planuje w przyszłości. G H sześć dwa czy G H siedem, jak będzie się nazywał ten aparat, kolejny w serii z, z pełną wentylacją, będzie miał te wszystkie funkcje i więcej, i tą, tą, ten system ustawiania ostrości, więc widzimy teraz w tej chwili, co będzie niedługo wychodzić od Lumixa. To wszystko w tym wideo ode mnie, krótkie, krótkie streszczenie. Wiem, że będę miał aparat niedługo w rękach znowu, żeby zrobić pełny, bardziej szczegółowy, szczegółową recenzję po angielsku i po polsku, więc wiecie, co trzeba zrobić. Kciuk do góry, subskrypcja, żeby nie przeoczyć kolejnych odcinków w niedalekiej przyszłości. E, powiedzcie mi również, co byście chcieli zobaczyć na przykład ode mnie w recenzjach. Ja w tej chwili używam Sony, Nikon, Fuji i Panasonic kamery. Mam dostęp do obiektywów Tamrona, Sigmy, e, Canona też, e, nie, nie zapomnijmy o Canonie. Więc jakbyście chcieli zobaczyć coś ode mnie na tym kanale, na tym nowym kanale po polsku, to napiszcie w komentarzach pod tym wideo. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.